Gość poranka.
Jerzy Hoffman jest dzisiaj naszym gościem. Czy mogę obejrzeć nagrodę? Piękna i ciężka, bo już miałam w ręku, ciężka bardzo.
Nawet bardzo.
E, między innymi dzisiaj piękna piosenka została dla pana wykonana. I byłam bardzo zaskoczona, kiedy widziałam uśmiech e, na, na pana twarzy. I to chyba był taki wzruszający moment, bo ten akordeon też, też mnie bardzo poruszył na przykład.
Widzi pani, miałem realizować film i serial. No ale był rok sześćdziesiąty ósmy, burzliwy rok, w którym wojska, które miały szturmować Kamieniec Podolski, znalazły się w Czechosłowacji, gdzie miałem rewizję w domu, w hotelu i zostałem z, z, z serialu wymiksowany. I chociaż zagrali w nim prawie wszyscy moi aktorzy, moje kostiumy, moje dekoracje i moje sceny batalistyczne, to nazwisko moje w serialu nie zaistniało. Może i lepiej.
Ale pana w ogóle dzieła były bardzo cenzurowane od początku.
No wie pani, uważano, że y, trylogia to szerzenie kultury szlacheckiej. Y, jeśli chodzi o Do krwi ostatniej, to z kolei y, ogromny protest y, Moskwy, zdjęcie filmów z ekranu, wykastrowanie go całkowite, wycięcie wszystkich ważnych i problemowych spraw. No i w innych filmach też się różne rzeczy zdarzały, no ale takie były czasy. Takie były czasy. Natomiast jeżeli już film przeszedł przez cenzurę, no to mecenasem było państwo. A skończyła się cenzura i skończył się też mecenat państwa. Także na Ogniem i Mieczem, na zakończenie trylogii, no to musieliśmy z Jerzym Michalukiem, moim współproducentem, boksować i walczyć przez dziesięć lat. No, dziesięć lat wtedy to było dużo, ale nie aż tak dużo. Dzisiaj bym już czegoś podobnego nie podjął, bo po prostu tych dziesięciu lat nie mam.
Powiedział pan, że z tej nagrody jest pan dumny.
Widzi pani, Orkana dzisiaj się prawie nie czyta, ale Żeromskiego również. A młodzież niechętnie w ogóle sięga po klasykę.
Wina, nie, można powiedzieć, no, zmiana pokoleń, zmiana gustów, ale też wina szkoły, która nie potrafiła tej literatury do uczniów czy młodych studentów donieść tak, aby ją polubili, aby ją pokochali. Nie wystarczy powiedzieć, że Mickiewicz czy Słowacki wielkim poetą był. Trzeba spowodować, żeby pokochać tę poezję. Może dlatego, że na dalekiej Syberii, gdzie nas wywieziono w czasie przed samą, no, przed samym najazdem Niemców na, na Sojusz, może właśnie dlatego tam, daleko od Polski, gdzie słowa wieszcza o Matko Polsko, ty tak świeżo w grobie złożona, nie masz sił mówić o tobie, były bardzo zrozumiałe, bardzo bliskie. A po pójściu ojca na front matka została jedynym lekarzem na dwadzieścia siedem uczastków leśnych, gdzie mieszkali Polacy. Wyjeżdżała na dwa tygodnie, cztery, sześć. Wychowywałem się de facto sam i dostawałem na pamięć Grażyna od do, Konrad Wallenrod od do, Słowacki, Krasiński, bo matka była wychowana na poezji romantycznej, bo nim ukończyła medycynę, skończyła seminarium nauczycielskie. I wierzyła w najtrudniejszych chwilach, zawsze wierzyła, że wrócimy, że wrócimy do Polski. I chciała, żebym wrócił do Polski nie jako tuman. I gdy czytam życiorys Orkana i widzę jego matkę, która dziesiątkami kilometrów szła, żeby swoim synom przynieść wałówkę, przynieść coś do jedzenia, bo przecież te dzieci biednych skądinąd chłopów rzeczywiście nie, dosłownie nie miały, nie miały czego jeść. Sam, prawda, Władysław i jego, i, i, i jego brat. Orkan to pseudonim literacki. Ale Jak widzę jego matkę, to widzę moją matkę, która dziesiątkami kilometrów szła przez tajgę, żeby dotrzeć do chorych tam daleko w ałtajskim kraju, w nowosybirskiej oblasti. I to jest ta siła polskich kobiet. I dlatego na grobie rodziców i mojej napisałem: rodzice nauczyli mnie marzyć. I spowodowali, że ja jedynak, który w normalnych warunkach może i byłbym rozpieszczonym bachorem, ale po takiej szkole, jaką przeszedłem, nauczyłem się ściskać szczęki, iść do przodu i tylko dlatego udało mi się zrobić to, co zrobiłem.
Trochę mnie pan zaskoczył tym, co pan e, powiedział. Tak się zastanawiam, czy w czasach pokoju, e, kiedy my nie musimy zaciskać zębów e, o to, żeby coś mieć, żeby, żeby mieć wałówkę, żeby móc się uczyć, czy w czasach pokoju potrzebni dzisiaj są nam tacy właśnie ludzie jak Orkan?
Widzi pani, myślę, że bardzo potrzebni. Nie ma, nie ma niewłaściwych czasów, są tylko niewłaściwi ludzie. Proszę zwrócić uwagę tu, Opinogóra. Ja tu byłem lata temu, całe, szukając zamku do zdjęć. Nie było oczywiście ani dworu, ani tych tu dobudowanych ziemi.
Ani oranżerii, ani gościńca.
I proszę zwrócić uwagę, żyjemy przecież w czasach niespecjalnie przychylnych dla kultury. A jednak tu coś powstało i to nie coś. To nie tylko udało się zachować stan poprzedni, ale rozbudować i to w sposób imponujący. Czyli nie ma niewłaściwego czasu, są tylko niewłaściwi ludzie. Chcieć i dążyć trzeba zawsze, żeby coś osiągnąć.
Jeżeli się nie potrafi walczyć, no to życie się rozmywa, bo czas ucieka niezauważalnie. I gdy się ma osiemnaście lat, dwadzieścia lat, to się wydaje się, że przed człowiekiem jest cała wieczność, ale ta wieczność zaczyna się kurczyć bardzo szybko. No i albo zostawia się ślad na tej ziemi, albo mija się bez śladu.
Albo się odchodzi w niepamięć. Postawił sobie pan pomnik trwalszy niż ze spiżu.
Mój Boże. Wie pani, kino, kino jest rzeczą przemijającą.
Myślał pan o tym kiedykolwiek w taki...
Kino się starzeje bardzo szybko. Ale niewątpliwie kino jest dziedziną kultury, która dociera do masowej widowni, do, do masowego widza. I być może zostawia jakiś ślad, być może ma jakiś wpływ, być może daje jakieś wartości do naśladowania. Zastanawiałem się nad niesłychaną popularnością Znachora. Dlaczego ten film stał się kultowy w tak wielu krajach, pod różną szerokością geograficzną. I widzi pani, doszedłem do wniosku, że każdy, nawet najgorszy człowiek, w głębi duszy chce być lepszy. I widz, wychodząc z tego filmu, chociaż przez kilka minut czuje się lepszy. I chyba tu jest ta tajemnica. A przecież w każdej legendzie, w każdej bajce, w każdej, no, jak gdyby utworze wielkiej sagi czy wielkiego eposu jest walka dobra ze złem i to dobro, choć z trudem, zwycięża. Więc wierzmy w to, że tak się stanie.
Dziękuję bardzo.
Gość poranka.